Jesienią i zimą fanki opalenizny mają bardzo utrudnione zadanie. Wszyscy już dobrze wiemy, że solarium to gra, która nie jest warta świeczki. Pozostaje nam jeszcze, żeby uzyskać idealny efekt, trzeba opanować sztukę aplikacji. Bez smug, zacieków, trwałych plam i jaśniejszych fragmentów. Jaka technika jest najlepsza? Żadna z powszechnie znanych, przekonuje tiktokerka znana jako Małpa Stars cztery U. Ona przygotowuje taki domowy kosmetyk, działa niczym najlepszy samoopalacz z drogerii, ale balsam nawilżający do ciała kakao. TikTokerka wykorzystała napój czekoladowy, ale komentatorzy sugerują, aby wybrać jednak naturalne kakao bez cukru i mleka w proszku. To nim zabarwisz krem, a później także swoje ciało. Dokładnie tak, jak na nagraniu, czy nietypowa metoda sprawdzi się w praktyce? Żeby się przekonać, trzeba po prostu spróbować. Cały rytuał wydaje się bardzo przyjemny, a i efekt nie wygląda najgorzej.